Jesteśmy w Stanach, Chicago. A ty gdzie? Ja też tutaj. W Chicago jesteśmy. Fajnie jest. W Chicago. Jestem w Chicago, a wy nie. <laughs> Chicago. Fajnie być w Chicago. sure, nie? No, jesteśmy w Chicago. Listen and repeat. I am w Chicago. I and damn. everybody. I, I am, am w Chicago. In Chicago. Would you like to be in Chicago? Yes, but yeah. you not in Chicago. You are in Poland. For me one black coffee with milk. Yes. Thank you and goodbye. I good day. Remember one kosiedet. Nie jestem pierwsza lepsza. I'm not first better. Ja yeah. yeah. No, remember.